Dzień dobry Państwu, Stanisław Kosakowski, serdecznie Państwa pozdrawiam. Dzisiaj chciałem powiedzieć trochę na temat poczucia humoru yy, oraz poczucia rzeczywistości. Powiem Państwu szczerze, że pamiętam za pierwszej komuny, w tych młodych latach, yy, te w Polsce kabarety, kawały naprawdę to były przedniej jakości. Naprawdę społeczeństwo było bardzo takie no, rozrywkowe. Fakt, że człowiek był młody, to także miał te no, sprawy rozrywkowe to miały znaczenie i tego było bardzo dużo. No wiadomo, z wiekiem człowiek trochę poważnieje, także wszystko się zmienia, ale muszę Państwu powiedzieć, że podobne albo nawet wyższej jakości poczucie humoru mają Amerykanie. Tam się mieszkałem ponad dwadzieścia jeden lat. Amerykańskie poczucie humoru i ludzi młodych, i ludzi starszych, ich znaczy porównywania, ich sposób opowieści albo takie sprawy dotyczące życia takiego codziennego, w ten sposób, jaki określają, oni potrafią naprawdę człowieka rozbawić. No, oczy, oczywiście no, bazą jest znajomość języka angielskiego, no bo jednak po angielsku te kawały brzmią trochę inaczej niż po polsku, niż przetłumaczone na polski. No tak podobnie jak z językiem sowieckim. Jak kiedyś byłem w Rosji Sowieckiej, to też te po sowiecku kawały były śmieszniejsze, jak na polski przełożone, to już nie. No ale po prostu mamy, do, tak powiem, do przekazania taką inną informację. Chodzi mi o skalę takiego, jakby to powiedzieć, skalę takiego luzu społeczeństwa, to Amerykanie posiadają dużo większy luz niż Polacy. Ale <clears throat> tutaj chciałem powiedzieć o tym, o tych, o tych powiedzmy ludziach lekko starszych, ludziach, którzy błaznują. Ja mówię tu w tej chwili o tych, o tych takich, o tych czubkach, którzy tam się wybierali, wybrali się na tą granicę rosyjsko-polsko-białoruską i o tych ludziach. I powiem Państwu szczerze, że ten infantylizm tych ludzi, a to nawet to, żeby to było śmieszne, ale to jest po prostu głupota, która generalnie nie jest śmieszna, to jest takie, taki infantylizm, to świadczy naprawdę o takim bardzo słabym charakterze, o takim, o takim, o takim dziadostwie intelektualnym tych ludzi, dziadostwie moralnym. Po prostu, bo ani to nie jest śmieszne, ani to nie jest, yy, tak powiem, interesujące. To jest taka błazenada ludzi starszych, którzy robią siebie durni, chociaż generalnie nie, nie muszą z siebie robić, bo wystarczy, wystarczą jakiekolwiek ich wypowiedzi, nawet te na poważnie, powiedzmy, w jakichś studiach tam, powiedzmy, telewizyjnych, to już te same te wypowiedzi albo te kręcenie świadczy o ich takim, o takiej ich, no, miałkości, o takim, o takiej żenadzie politycznej, żenadzie jako, jako ludzkiej po prostu. To widać, że to jest taka, to są takie infantylni ludzie. Ja się mówię, jak przyjechałem do Polski, ja w tej chwili już mieszkam dwadzieścia jeden lat, to zrobiłem się znów na powrót w jakiejś dużej części, yy, pewnych rzeczy nie widzę w Polsce. Jak przyjechałem, to zobaczyłem, że społeczeństwo jest takie zdzieciniałe, takie, takie, ja już miałem wtedy, tak powiem, pod, czterdzieści parę lat, ale patrzyłem na tych ludzi, no jak jakichś takich, no niedorobionych, takich po prostu, że którym, którzy jakby byli gdzieś za granicą, nie daliby sobie rady, bo ich opowieści, ich takie wy, wy, wynurzenia, powiedzmy jakieś takie inne historie, albo opisywanie pewnych spraw, takie świadczyło o takiej dziecinności, takim infantylizmie. Naprawdę to było takie żenujące, żenujące. No takie mnie to zaskoczyło w Polsce. W tej chwili widząc tych błaznów na granicy, to widzę, że oni właśnie idą w tym kierunku. Także, że, że w tym kierunku, no, że już tacy są po prostu. I to świadczy o, o naprawdę no, o kiepskiej jakości, już nawet nie, to nie są żadne elity polityczne, to jest tak zwany śmieć polityczny, bo to, bo elity to się zawsze kojarzy z czymś takim wyszukanym, czymś najlepszym, a jak do polityki to najwięksi durnie, błazny, kretyni i takie, takie, takie szmaty intelektualne, takie dziady powiedzmy i finansowe i takie, no to jest takie dziadostwo, najgorszy element to idzie właśnie do, do, do polityki, znaczy jeszcze, no generalnie, proszę Państwa, jeżeli mówimy o elitach, których w Polsce generalnie prawie że nie ma, no to jeżeli mamy środowisko profesorów, czy dziennikarzy, czy tego, no to też sami Państwo widzą, że, że, że to dziadostwo, powiedzmy, ten takie zubożenie nie dotyczy tylko samych polityków, tylko prawie każdej jednej materii, czy to są dziennikarze, czy są aktorzy, czy jakieś inne sprawy, także ja byłem odizolowany od tych spraw przez długi okres czasu i w Stanach Zjednoczonych słuchałem muzyki, to nie słuchałem muzyki polskiej, dlatego, że mi się akurat potrzeba było mi tak, żeby się wzruszyć, posłuchać jakichś tych, tych naszych, tych asów, po prostu uważałem i do tej pory uważam, że polską muzykę jako taki, tych, tych muzykantów, czy tych piosenkarzy w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach totalne dziadostwo. Jeżeli jestem w, mieszkam w państwie jak Stany Zjednoczone, to słucham muzyki, powiedzmy, jak chodzi o jazz, to słucham jakichś takich murzynów, taki powiedzmy takich czy innych, czy, czy, czy blues, czy, czy inne historie, to słuchałem tych ludzi najlepszych na świecie, którzy, którzy akurat Ameryka przez swoją wolność, przez to, że miała wolność długi okres czasu, wyprodukowała właśnie taką ilość ludzi, dosyć, no, na wielu dobrych aktorów, muzyków, powiedzmy, takie inne historie. Także tutaj mamy po prostu dwa różne światy. Światy, które jedne były takie zamordystyczne, czyli komuna w Polsce, no i wymordowanie tej elity rzeczywistej, no i Stany Zjednoczone, kraj generalnie wolny i była jeszcze końcówka tego, takiej moralności, końcówka takich, takiej dobrej prosperity Stanów Zjednoczonych. Ale mówię to o zwykłych ludziach, bo jak chodzi o politykę, jak chodzi o gazety, to przestałem ich tam czytać już dawno, dawno temu, mieszkając w Stanach, bo to był, te wszystkie gazety w Stanach Zjednoczonych czy media to są takie, to jest taka gazeta <clears throat> wyborcza i powiedzmy T V N. Także jeżeli było coś takiego, no to generalnie słuchałem tylko wiadomości pod kątem, co się wydarzyło na świecie, a te opowieści, te brednie tych, tych dziennikarzy takich, czy, czy to było, czy to brednie tych gazetowych dziennikarzy, czy innych, to nie miały żadnego znaczenia. Ale wracając do tematu Rozrywki. Uważam, że Amerykanie są bardziej rozrywkowym społeczeństwem i takim, no, no po prostu jak człowiek rozmawia i ci ludzie po prostu mają ochotę, tak powiem, się, bawią się słowem, bawią się sytuacją, nie wchodzą, tak powiem, na siłę na tematy polityczne, żeby akurat się nagadać o polityce, albo żeby obrobić dupę jakiemuś sąsiadowi. Tam się mówi o sprawach takich, no, bardziej prostych, no, prostych, no, dotyczących życia codziennego, ale w takiej zabawnej formie, że ten system anglosaski, tak powiem, mnie zaszczepił tak pozytywnie ich nią taką rozrywkowością, takim, takim poczuciem humoru, no i przez to fajniejszym życiem, w tym sensie, że, że było takie życie ostresowane. Polacy się napinają jak sztręksy na dupie, no i albo, albo idą w infantylizm, albo w takie inne. No, te czasy minęły. Może ja też się zestarzałem, to wiadomo, że polskie kawały do tej pory są dobre, ale jak Państwo widzą ten cały polski, ten świat tych, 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 tych śmiesznych ludzi, to jak Państwo włączą powiedzmy na jakieś kabarety polskie, które ja już w ogóle nie oglądam od wielu, wielu lat, ale czasami coś tam zobaczę, to albo się ktoś przebiera za homoseksualistę, albo po prostu pluje na księdza i robi z księdza durnia. Także to są takie dwie bazy, albo z tego, albo z tamtego i to ma być śmieszne. A generalnie to nie jest ani śmieszne. No ale oni im się wydaje, że to jest śmieszne, bo oni akurat mają takie przeczucie, że ludzie, społeczeństwo tego potrzebuje. Także to byłoby na tyle. Także no nie wiem, ale uważam, że trzeba szukać, jeżeli ktoś ma ochotę się po prostu pobawić, no wiadomo, że to jest wymaga języka, znać języka, ale są świetne kabarety angielskie, amerykańskie, są powiedzmy muzyka taka czy inna, żeby, żeby społeczeństwo dorastało w, słuchając najlepszych z najlepszych, bo na YouTubie macie to generalnie prawie że wszystko. A jak słuchacie tam powiedzmy Rodowicz przez powiedzmy ostatnie dziewięćdziesiąt cztery lata, czy jakiegoś tam takiego czy innego artysty, no to no cudów nie ma, to oni były miernoty od samego początku, bo dla mnie to była totalna miernota, to w ogóle w Polsce nie było artystów jako takich. Oni próbowali, próbowali podrabiać powiedzmy tych, tych angielsko-anglosaskich powiedzmy artystów, śpiewać po angielsku, żeby może ktoś ich odkryje gdzieś tam na świecie, ale generalnie to jest szambo, po prostu to są, jest totalne dziadostwo. Także y, ja w polskiej muzyce w ogóle się nie doszukuję niczego dobrego. Tam czasami wracam taką do tych starych lat, po prostu mam y, kupione na tym, na Apple, w tej firmie Apple Store, mam tam y, kupione powiedzmy z polskich to y, jak to się nazywa, taki zespół taki folkowy, y, nie pod budą, przepraszam, tylko no później mi się przypomni. I mam płytę oczywiście Shaggy'ego, bo Shaggy według mnie jest świetną postacią, jest, nie, jest, no, znaczy jest to już o angielskich, ale chciałem powiedzieć o tych polskich. Jest taki zespół, kurczę, wyleciało mi w tej chwili z głowy, ja nie chcę akurat przerywać tego video.
Tam, tam, tam śpiewają taką muzykę, muzykę taką wiejską, może powiedzieć. Jest to zespół z Kieleckiego. Tam się składa chyba z ośmiu członków, tam są i kobiety, i mężczyźni, i nie pod budą, nie... Yy, no, no widzą Państwo, no akurat <laughs> dobra pamięć, ale krótka. Przypomnij się, to napiszę w opisie, jak się ten zespół nazywa. Serdecznie pozdrawiam, hasta la vista.